Sukienka Shani przepiękna, kobitki. sto trzydzieści cztery w biuście, tak samo w talii, w biodrach sto pięćdziesiąt. Tu macie dużo obwodu rękawa. To jest trzydzieści procent jedwab, siedemdziesiąt procent wiskoza. Myślę, że sukienka po prostu kradnie serce. <laughs> Jest piękna. X dwadzieścia siedem sześćdziesiąt osiem kawa. Piękna jest. Ona jak z paskiem będzie pięknie wyglądała. Tu macie, dziewczyny, jeszcze kolor beż. Natomiast tutaj może błędnie jest opisana beż, ona bardziej powinna być fango, ale wpisujecie beż. X dwadzieścia siedem sześćdziesiąt osiem beż. I dziewczyny, dzisiaj jest dostępna również piękna butelka. Wybierajcie, sukienka jest piękna. A teraz jeszcze założę do niej paseczek, zobaczycie jak z paseczkiem. No i tak się prezentuje, dziewczyny, z paskiem. X dwadzieścia siedem sześćdziesiąt osiem kawa, beż oraz butelka. Trzy kolory dostępne. Ja się troszeczkę poporuszam, żebyście tak zobaczyły, jak ona wygląda. Piękne te rękawy. Dodajcie sobie do tego nasze bransolety. Wygląda pięknie. X dwadzieścia siedem sześćdziesiąt osiem kawa. Cena sto czterdzieści dziewięć złotych.